Kętrzyn to ponad 600-letnie miasto leżące na granicy Warmii i Mazur. Osadę założyli Krzyżacy w XIV wieku na terenie dawnego Grodu Pruskiego. Do 1946 roku miejscowość nosiła nazwę Rastenburg. Zapytaliśmy mieszkańców, co warto zobaczyć w Kętrzynie.
W Kętrzynie można zobaczyć amfiteatr, kino Gwiazda, można, nad jeziorko jest fajne.
No zabytki to Świętego Jerzego, kościół.
W mieście jest czyściutko, jak pani widzi. Ludzie są przyjemni. <laughs>
Przede wszystkim na pewno zamek. Później, proszę panią, jest siedziba Hitlera. Święta Lipka. To także te okolice są naprawdę ciekawe.
No ja myślę, że przede wszystkim zamek, dwa kościoły, jeden kościół Świętej Katarzyny i bazylikę, amfiteatr nad jeziorkiem.
Myślę, że wiele zabytków i wiele miejsc jest do zobaczenia w Kętrzynie. Przede wszystkim Zamek krzyżacki z XIV wieku, piękny kościół Świętego Jerzego z tymi na górze ten sufit jest, tylko nie umiem tego powtórzyć, ale to też jedyne w swoim rodzaju. No i co? Okolica jeziorka jest przepiękna do rekreacji, tak? A okolice, no to przede wszystkim Święta Lipka, tak? Ale chodzi o Kętrzyn głównie, tak? No to przede wszystkim, nie? A tak w ogóle tak z tego, co słyszałam, nawet wśród turystów, to Kętrzyn jest bardzo ładnym miastem.
Jest piękny zamek i kościoły, kościół jeden świętego Jerzego.
No w pobliżu Kętrzyna na przykład 9 kilometrów jest siedziba, dawna siedziba Hitlera, Gierłoż, Święta Lipka, w której też jest piękny kościół i organy grające z figurkami. Też tam właśnie się odbywają koncerty. W Reszlu też jest piękny zamek i kościół, Zamek krzyżacki. Ja akurat pochodzę z Reszla.
W Kętrzynie oczywiście Kościół Świętego Jerzego, Kościół Świętej Katarzyny, przepiękny, zamek po renowacji krzyżacki, przepięknie jest zrobiony. Na pewno bardzo dużo <laughs> kosztował, ale nawet z zewnątrz Nie wchodząc na krużganki, nawet z zewnątrz widać, jak z wielką taką miłością i precyzją jest odnowiony. No i w okolicach przede wszystkim, z czego słynie Warmia i Mazury, to Wilczy Szaniec. Póki był u prywatnego dzierżawcy, to było ruina. Ruina, bo tylko były wyciągane pieniążki, nic inwestowane. Teraz jak przejęły lasy państwowe od kilku lat, to tak się prężnie rozwija, żeby tam teraz zwiedzić, to trzeba czasami w kolejce postać. Bo jest zrobione te sale odnowione, gdzie można rekonstrukcję obejrzeć zamachu na Hitlera, gdzie można obejrzeć filmy, miniaturki. Teraz nie wiem, czy jest już skończona baza noclegowa, bo zjeść to było można. Także w ogóle nasze miasto to jest takim miastem starym. O, tutaj stoimy, ratusz jest stary, starostwo jest stare.
No u nas wszystko jest piękne. Warto odwiedzić Kętrzyn.
Oprócz zabytkowej architektury miasto słynie także z produkcji majonezu, a miłośnicy podniebnych wojaży kojarzą je z lotniskiem w Wilamowie. W Kętrzynie działa również drużyna piłki nożnej KKS Granica.